Aby wyświetlić nazwy powiatów w postaci etykiet, należy rozwinąć menu znajdujące się pod trzema kropkami i wybrać opcję Utwórz etykiety. Na mapie wyświetlą się domyślne etykiety. Jednocześnie w miejscu legendy wyświetlą się narzędzia do ustawienia wyglądu tychże etykiet. Pierwszym krokiem jest wybranie nazwy atrybutu, z której chcemy wyświetlić nazwy powiatu jako etykiety. W kolejnych krokach ustawiamy rodzaj i wielkość czcionki. Możemy dodać otoczkę nazwy i ustawić widoczność etykiet, która może być inna od poziomów widoczności samych danych. Po kliknięciu OK na mapie pojawią się nazwy powiatów. Powyższe czynności powtórzymy także dla placówek oświatowych. Widzimy, że etykiety pojawiają się niezależnie od granic samych powiatów. To samo robimy dla naszych placówek, ponieważ tych placówek jest bardzo dużo, dlatego widoczność etykiet ustawimy jedynie na bardzo dużym powiększeniu mapy, tak aby te etykiety mogły być czytelne. Ponownie wybieramy z menu Utwórz etykiety i dla placówek oświatowych etykietą będzie nazwa każdej placówki. Ustawimy wielkość i kolor czcionki. Możemy dodać otoczkę nazwy i ustawić położenie nazwy w stosunku do punktu symbolizującego placówkę. Tutaj także ustalimy poziom widoczności, aby etykiety pojawiały się na bardzo dużym powiększeniu mapy. Widzimy, że pojawiają się one dopiero wtedy, kiedy mapa jest bardzo powiększona. I pozostało nam jedynie zapisanie wprowadzonych zmian.